Witam Państwa na kanale Akademia Shinobi. W dzisiejszym krótkim filmie, który zaliczmy powiedzmy do filmów o historii, opowiem Państwu o nazwie czy też nazwach, jakimi shinobi byli nazywani na przestrzeni wieków. Ale nim materiał, jeszcze kilka krótkich informacji. Pomału przygotowuję sobie filmy, także za jakiś czas powinny się zacząć pojawiać. Jednak niestety maszyna mi padła wraz z elementami do materiałów, a nowa nie chce współpracować z kamerą, więc przechodzimy na formę dźwiękowego podcastu, także przejdźmy do odcinka. E, najbardziej znane określenie shinobi na ziemi to ninja. Uuu, no dobra, ale skąd ta cała ninja się wzięła? W momencie, gdy klanowicze sami o sobie przecież tak nie mówili. Także słowo ninja, ninsha pochodzi z kango, czyli słownych zapożyczeń z Chin, czy też sposobów, w jaki przeczytamy na znaki japońskie, a samo słowo rozpowszechniło się dopiero po drugiej wojnie światowej, no właśnie od sposobu, w jaki czytano znaki alfabetu na nowszy sposób. Także więc jak nazywano klanowiczów w czystym, rodzimym języku kunyomi? Podstawowym zwrotem określających, określającym agentów klanowiczów było shinobi lub shinobu, czyli skrót od shinobi no mono. Używane także było słowo nomoni, do którego można było dodać lub zastosować w zamian indywidualnie słowa dookreślające rodzaj osoby, ale o tym za chwilę. Samo shinobi no mono oznacza osobę, która się skrada. Mnie uczono o osobie, która działa na krawędzi, za którą może się schować, co wynika ze zrozumienia samej niewidzialności przez Azjatów, hmm, powiedzmy wschodnich, czyli coś, co blokuje widzenie obiektu, a nie jak w przypadku Europejczyków przezroczystość.
Słowo shinobi oznacza ukryć też, czy też się, czy też coś ukraść. Kiedyś mi powiedziano, że słowo w sensie grafiki malowanej, tak jak to Japończycy mają alfabet, oznacza mieć czy też krawędź koło serca. Stąd to określenie o osobie działającej na krawędzi. Mono z kolei oznacza osobę. Teraz przedstawię Państwu słowa używane jako dodatek do no moni lub całkowicie czasami zastępujące całą nazwę w zależności od specjalizacji agenta, czasów historii, jak i regionu Japonii. Także mamy tutaj słowa jak Nokizaru, czyli w tłumaczeniu dosłownym śnieżna małpa na dachu. W dzisiejszych czasach byłoby to stricte określenie agenta na wzór kogoś takiego jak komandos. Następnie mamy rappa czy też suppa. Jest to po prostu zbój czy też żołdak. Następnie jest to onmitsu, osoba działająca pod przykryciem, coś na wzór dzisiejszego detektywa. Następnie kusa, czyli trawa, na określenie pewnie osoby działającej w wysokich trawach. Następnie monomi, jest to ten, który widzi czy też obserwuje. Kandzia, tutaj nie wiem dokładnie, czy jest to określenie i nazwa pochodząca od potwora, spokoju, czy też znaków Kuji. Kolejne określenie to kunoichi, dosłownie jest to kobieta agentka. Kolejnymi określeniami było shinobi samuraj lub ninshi. Był to klanowicz shinobi dzielący równocześnie klasę samuraja. W planach mam jakieś tam nagranie filmu z historii, który to uzupełni lukę między migracjami różnych społeczności do Iga i Koga, a złotym wiekiem shinobi. I wtedy łatwiej Państwo zrozumieją, o co chodzi w tym punkcie. No jednak zobaczymy, jak to wyjdzie z tym filmem. Kolejno mamy Iga Mono lub Koga Mono. Jest to dosłownie człowiek z Iga lub człowiek z Koga. I mamy następnie określenia takie jak Kancho lub Mitsumono. Dosłownie jest to szpieg, Teisatsu zwiadowca, Konran agitator lub mówca i Kisho atakujący z zaskoczenia.
Dalej mamy genin, shunin, e, chunin, przepraszam, jounin, czy też zamiennie shonin. Są to nazwy agentów ze względu na poziom zaawansowania w decyzyjności w klanie od najniższego do najwyższego. Odpowiednio jest to agent terenowy, pośrednik i organizator. Następnie mamy kogoś takiego jak sennin. Jest to mędrzec pustelnik. Słowo to przyszło z Chin wraz z emigrantami i pochodzi od słowa xian. No i na koniec mamy określenie nokami. Określenie było to stosowane do wielkich przywódców, czy też założycieli klanów, którzy wielkością dorównywali mm, imperatorom czy też bogom, a przynajmniej w oczach lokalnej społeczności. No i najbardziej chyba znanym nokami jest Nagato Fujibayashi. No i to także tyle w dzisiejszym króciutkim filmie. Dziękuję za obejrzany materiał i poświęcony czas. Do zobaczenia.